Siema, siema, witam w kolejnym moim odcinku. Dziś pokażę top 3 najlepszych polskich piłkarzy w historii. Na trzecim miejscu znajduje się dobrze wam znany chyba Zbigniew Boniek. Raczej go powinniście kojarzyć. Do niedawna jeszcze był prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej. No wiecie, tym, co wybiera trenera Polski, sztab, wiecie. Co mogę jeszcze powiedzieć o nim? No, naprawdę genialny zawodnik. Zdobył aż 24 gole w Polsce. I tak, grał w Juventusie, w którym zdobył Puchar Europy, czyli dzisiejszą Ligę Mistrzów. No i co, naprawdę genialny zawodnik. Również na trzecim miejscu postanowiłem umieścić Kazimierza Deynę. Możecie go nie kojarzyć, ale uwierzcie mi, naprawdę bardzo dobry zawodnik. Grał w tych latach no, najlepszego futbolu Polski. No, wtedy, co Polska zajęła trzecie miejsce, on właśnie wtedy grał. No, naprawdę legenda, legenda i jeszcze raz legenda. Na drugim miejscu Grzegorz <laughs> Lato. Co mogę powiedzieć? Też bardzo wielka legenda. Rozegrał aż 100 meczy w reprezentacji Polski. No i naprawdę genialny zawodnik. Również grał w tej erze, co Polska zajęła trzecie miejsce i grała najlepszy futbol. Chyba była jedną z najlepszych reprezentacji świata wtedy. Nawet nie wiem, czy nie najlepszą. No i na pierwszym miejscu może się dużo osób nie zgodzić, ale jest to Lewandowski. No, ja wiem, ja wiem, on w Polsce gra kupę. Naprawdę, on gra kupę. Ale i tak już strzelił najwięcej goli w reprezentacji Polski. Aktualnie gra słabo w Polsce, nawet odszedł od reprezentacji, ale on zdobył najwięcej goli ze wszystkich piłkarzy. Był bardzo blisko zdobycia złotej piłki w 2020 roku. Obecnie piłkarz Barcelony, no nawet sam radzi, chociaż już jego emerytura się zbliża i następcy nie widać po nim w reprezentacji Polski. No i co mogę powiedzieć? No, duża legenda, na razie aktualnie gra. Trochę, może, myślę, że to może być trochę kontrowersyjne, że go tu dałem, ale uwierzcie mi, on zdobył najwięcej bramek w reprezentacji Polski. To był właśnie mój ranking. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia jutro.